Dzień dobry moi drodzy, Shark Trader z tej strony. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Pod ostatnimi filmami jedną z próśb, propozycji do analiz była od Fluflustrata dotycząca Bitcoina. Fluflustracie, dzisiaj robi Ethereum. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę to zaspokoi Twoje potrzeby, bo ono chodzi bardzo zbliżonie, w zbliżony sposób do Bitcoina. Ethereum jest dla mnie bardziej czytelne, więcej na nim widzę i ciekawiej wygląda niż Bitcoin, dlatego właśnie jest Ethereum, a nie Bitcoin. Ale jeżeli zobaczę w najbliższym czasie, w najbliższych dniach jakiś bardziej jasny dla mnie, klarowny układ na Bitcoina, to oczywiście zrobię to. Moi drodzy, najpierw rozliczam się z analizy, tak jak za każdym razem. 13 stycznia, tutaj gdzie ta żółta linia, wtedy mówiłem o spadkach na Ethereum do tego różowego pola lub tutaj do tego mniejszego. Spadki były, idealnie do tego pola doszły, ale niedokładnie z miejsca, które wyznaczyłem. Było jeszcze sporo wybijania stop-lossów i tak naprawdę wiele, wiele tygodni czekania na ten poziom. Tak więc wprawdzie kierunek przewidziany dobrze, natomiast czas tej realizacji, w zasadzie czas sygnału i poziom nie był precyzyjny, tak więc spokojnie myślę, że tą analizę należy uczciwie zaliczyć do analiz nieudanych, natomiast <clears throat> ewentualna cierpliwość no mogła przynieść spodziewany zysk i zarobek. Moi drodzy, idziemy teraz do świeżutkiego Ethereum. I co ja tutaj na tym Ethereum widzę? No, przede wszystkim mamy formację motyla. Formację motyla na interwale H1. Zaznaczam ją i zobaczcie, jesteśmy teraz w poziomie 127%. W ogóle chcę Wam jedną rzecz powiedzieć. Generalnie ta analiza będzie dwuwariantowa, więc cierpliwie wysłuchajcie jej do końca, ponieważ są dwa scenariusze. Pierwszy scenariusz jest taki, że doszliśmy właśnie do setki. Zobaczcie, to jest ta setka. Setka zaznaczona tutaj z interwału dziennego. Jest to multi-timeframe'owa średnia i ta średnia zgrywa nam się właśnie ze 127% motyla, który nam się tu rysuje. Również zgrywa nam się z linią trendu, tą czerwoną, którą widzicie. Ja to jeszcze pokażę, to jest linia trendu budowana aż od lipca tego roku. Czyli mamy tutaj ważną strefę dwóch punktów. <clears throat> Na interwale H4, jak jestem w tej chwili, to widzicie, że rysuje się kolejna formacja harmoniczna. I ja tą formację harmoniczną też zmierzę, żeby Wam powiedzieć, w jakim jej punkcie jesteśmy i co to za formacja. To jest formacja, moi drodzy, Batmana. Batmana, gdzie punkt B tego Batmana to jest jednocześnie punkt X motyla, którego Wam pokazywałem na wcześniejszym interwale, na interwale H1. I teraz jesteśmy w tym momencie na 78% ramienia XA. Batmany, które dochodzą do 78%, generalnie Batmany dochodzą do 886, to jest ich punkt zwrotny i tu spodziewam się reakcji. Natomiast to będzie drugi wariant. Dlaczego? Ponieważ pierwszy wariant jest taki, że <clears throat> zarówno Batmany na 78%, jak i motyle na 127%, czyli dokładnie w tym miejscu, w którym jesteśmy tutaj, to jest ta strefa, te dwa harmoniki z tych dwóch poziomów często przed dojściem do swojego właściwego punktu zwrotnego robią korektę. Czyli ten poziom, gdzie jesteśmy obecnie, <clears throat> w momencie, kiedy robię analizę, jest to 1682, z tych rejonów wypadałoby, żeby została zrobiona korekta. Korekta do tego miejsca. Dlaczego tego miejsca? Ponieważ jest to rejon, jak przejdziemy na niższy interwał, rejon, o właśnie, rejon XB. To jest ten rejon tutaj. Ja tutaj błędnie powiedziałem wcześniej, że punkt X motyla jest jednocześnie punktem B Batmana. Teraz widzę, <clears throat> że te dwa punkty B się po prostu zgrywają, a motyl jest rysowany z tego poziomu. I teraz w momencie, kiedy cena reaguje z takiego poziomu 127 lub 78, cofa się bardzo często, robiąc korektę tego ramienia CD. I jest to poziom 1638 do 1654. I to jest, moi drodzy, wariant numer 1. Gdyby do tego doszło, to następnie, troszeczkę to przesunę, to następnie mógłby być z tego miejsca, z poziomu XB, potencjalny long tutaj. I to jest nasz wariant numer 1, czyli najpierw robi się korekta tych wszystkich wzrostów do XB motyla, tudzież B budującego się Batmana i następnie z tego miejsca ruch do góry. Dokąd? Do poziomu tego. A co to jest za poziom? To jest, moi drodzy, Poziom 886 niebieski, czyli Batmana, i 161,8 żółty, czyli tego motyla. I to są dwa punkty D tych dwóch różnych harmoników, zarówno motyla, jak i Batmana. I tutaj w tym miejscu byłby take profit dla potencjalnego longa. O właśnie. I teraz tak, jeżeli nie byłoby tej korekty z tego poziomu, tylko od razu cena poleciałaby do góry, to z tego miejsca, czyli to jest poziom 1725 do 1740, tutaj jeszcze warto zwrócić uwagę na to, że mamy taki lokalny szczyt na poziomie 1742. Batmany często lubią się właśnie od takich poziomów odbijać. Jeżeli nie byłoby tej korekty, to to jest miejsce, skąd rozpocząłby się według mnie prawdopodobnie głębszy short. Natomiast jeżeli cała ta sekwencja, czyli spadek do rejonu XB, następnie potencjalny long, również zaprowadziłyby nas do tego miejsca, to z tych poziomów, ja tu już zaznaczę jako trzeci wariant analizy, że to jest trójeczka, to z tych poziomów, z tych rejonów tak naprawdę trzeba byłoby troszeczkę jeszcze to zahaczyć, można byłoby spodziewać się kolejnego shorta. I teraz zobaczcie, <clears throat> w tym miejscu, w okolicy punktu, tych dwóch punktów D, skrada nam się jeszcze średnia ta czerwona. To jest średnia 25 z kolei z interwału W1. Czyli w następnym tygodniu, jak się nam tydzień zakończy, to ta 25 spadnie o mniej więcej wysokość takiego schodka. I to się zgrywa praktycznie z poziomami, które zaznaczyłem. Czyli rejon 1730 do 1747, 50 to jest rejon, gdzie spotykają się bardzo ważne elementy harmoniki średniej i mamy tutaj taki lokalny szczyt. I jeżeli w tym miejscu pojawiłaby nam się jakaś ładna, solidna reakcja, to moglibyśmy liczyć na kolejnego shorta. Już Wam pokazuję jakiego. Również do tych rejonów, to jest punkt, już zaznaczymy, że to jest trójeczka też, że to jest take profit dla trzeciego poziomu. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda D1.
Tak, tutaj mamy <clears throat> po pierwsze strefę XB, czyli taki multilevel zrobiony i z tego wynika ten take profit, a po drugie mamy tutaj linię trendu. Jeżeli ta linia trendu zostanie przebita, to cena bardzo często wraca do takiej przebitej linii trendu, żeby ją zretestować. Pytanie, jak długo całe te sekwencje, cały ten ruch może trwać, ponieważ jest jeszcze jeden ważny take profit, gdybyśmy doszli tutaj do tej trójeczki i stąd zareagowali. I ten take profit jest, moi drodzy, w tym miejscu. Tutaj jest krosik średnich z interwału D1. I to jest, już Wam podaję poziomy. Pierwszy poziom to jest znowu 1645 do 1657, drugi 1604 do 1616. Oczywiście, żeby to wszystko się wydarzyło, tak jak powiedziałem, musi się cała sekwencja zgrać, czyli krok po kroku wszystkie elementy muszą się wydarzyć. Są dwa warianty. Najpierw możemy zrobić korektę do tego miejsca i dopiero ruch wypełniający w 100% motyla, jak i Batmana, lub tej korekty nie będzie i od razu z tego miejsca realizowany byłby wariant numer 3, czyli ten wariant środkowy jest wariantem takim zapasowym, hipotetycznym, uzależnionym od zachowania ceny z tego pierwszego poziomu. Mam nadzieję, moi drodzy, że Wam się ten setupik podoba, że spełni Wasze oczekiwania. Również mam nadzieję, że Fluflustratowi jakoś troszeczkę spełniłem oczekiwania. Jeśli będzie coś ciekawego na Bitcoinie, jeżeli zobaczę podobną fajną sytuację, też z pewnością możecie na to liczyć. Pozdrawiam Was gorąco, do usłyszenia, Shark Trader.